Tak. Zwierzęta podchodzą, bo wiedzą, że nic złego nie uczynimy. Dbamy. Tak jak o nasze dusze. Powinniśmy dbać, troszczyć się. Morgen! Prachtig. Rodzina, ta też ze zwierząt i z człowieka, bo jesteśmy jedną wielką rodziną. Nie chodźmy na te puste groby, cmentarze, bo nie pomożemy. I tylko pomagajmy się nawzajem w tej prawdzie, miłości naszym Ojcu Chrystusie. To jest piękne życie. Piękne, cudowne. To jest rodzina. W tej prawdzie. Bądźmy tą jednością. Stańmy się jak dzieci. My jesteśmy pod kościołem. Hej. Ale mondkapje eraf. Hi.
Hoi, zeg, zeg het eens.
Nee. Nou, ieder zegt. Hoeft niet een mondkapjes.
Ja, ja, maar wij zijn al klaar.
Ja?
Het is al, we doen de deur op slot.
Ja, oké. Ja, is prima. Mówi, że...
Wij zijn hier al vanaf negen uur.
Ja, uh, negen, ja?
Ja.
Oké.
De dienst, de dienst, de dienst hier is om tien uur.
Oké.
Ja?
Ja.
Goed.
Jij uh, pastoor?
Nee.
Nee, pastoor is er niet.
Nee? Uh, al
De pastoor is al vertrokken.
Is al,
vertrokken?
Ja.
ja, is al naar huis.
Oh, uh, vertellen hè, vandaag uh, over pandemie, hè?
Hm?
Nee, ik kan niet pandemie.
Pandemie?
Ja, voor virus, hè?
Nee.
Over mondkapjes.
Ja, nou ja. Het is beperkte toegang vandaag, hè?
Kijk, ik geweest net... Uh, of... Ja, ja.
Alleen, alleen als je gereserveerd hebt, dan kun je de, de, de diensten bijwonen.
Oké. Ik geweest naar die park. Uh, te veel, te veel mensen in familie die uh, lopen over, over, over mondkapjes.
Oh ja.
Hè.
Ja, ja.
Zo.
Het is absurd over mondkapjes. Nou ja.
Goed, helaas, het is niet anders.
Nou, ja?
We moeten afstand houden, dus... Uh...
Nou, oké. Ja mówię, że e, te maski nie uratują i, i tylko <sighs> powodują choroby. Ja byłem w parku dzisiaj, dlatego mówiłem, że byłem w parku i rodziny chodzą bez masek. E, No bądźmy w tej prawdzie. Co jeszcze mogę powiedzieć? W jaki sposób e, przesłać e, tym, którzy e, czczą e, zmarłych. Nie czcimy zmarłych, bo zmarli nie pomogą nam. Pomagajmy braciom i siostrom, którzy są żywi, którzy są wśród nas, bo my jesteśmy kościołem, świątynią. I tego wam życzę, kochani. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Z Assen, Holland Nord, prowincja Drenthe.